Kilka godzin temu pojawił się wywiad z Kamilem Mindą, zawodnikiem znanym z Akademii Sportów Walki Wilanów. Zawodnik spytany o walkę z Denisem Labrygą odpowiedział w dość kontrowersyjny sposób, a mianowicie na początku odpowiedzi przyznał, że była taka oferta na stole, ale Denis ją odrzucił. Minda stwierdził, że Freak Fighter wybiera sobie tylko łatwych przeciwników, po czym przeszedł do ofensywy, a dokładnie zaczął nawiązywać do afery Denisa z kobietą transpłciową.
Ale naprawdę to był Denis Labryga. My przyjęliśmy od razu tą propozycję. Denis tam potrzebował czasu, żeby się zdecydować na to, no ale teraz powiedział, że jednak no nie weźmie tej walki. Nie wiem, ma na celowniku pewnie jakiegoś innego przeciwnika. Wszyscy się pewnie domyślają kogo, bo on zawsze bierze te łatwiejsze wyzwania i słabszych zawsze szuka sobie. Że to ja mogę mu podać swój adres, to Wiertnicza 26A, Warszawa, Wilanów, zapraszam. Także nie musisz mnie nigdzie szukać, jestem tutaj. <laughs> Zapraszam cię na kiełbaski, <laughs> tylko że ja kiełbaski tylko takie ze świni, takiej swojskiej najlepiej albo dziczyzny. A nie wiem, jakie ty kiełbaski lubisz, ale jak coś, to serdecznie zapraszam na kiełbaski. Ja sobie zjem kiełbaski, on tam no też no, skorzysta z jakiejś kiełbaski, nie wiem. Ale może on będzie chciał w wannie się wykąpać, no, może on też, no, <laughs> może nie,
Kamil, mówisz?
Nie wiem, no.
Na wywiad postanowił odpowiedzieć wywołany do tablicy Denis, który na starcie zakomunikował Kamilowi, żeby nie porównywał męskiego narządu płciowego do jedzenia, po czym również przeszedł do kontrofensywy, mówiąc, że rozwali wszystkich z Akademii Wilanów jednego po drugim, a na sam koniec zaatakował samego Mirosława Oknińskiego.
Kamil Minda, do ciebie komunikat. Minda Pinda. Słuchaj, Labryga nie dyga, to po pierwsze. Po drugie, nie mieszając w to munduru, żetonie. Miałem cię za normalną postać sportową, ale jesteś zwykłym farmazonem, który brnie na tym farmazonie. Po trzecie, słuchaj gościu, nie porównuj przyrodzenia do jedzenia, bo sam te kiełbaski wpierdalasz jako artykuły spożywcze. Także sam się wjebałeś na minie, pacynko. Słuchaj, przyjdzie czas i miejsce, to cały wasz ten Wilanów rozpierdolę. Będziecie podchodzić po kolei, się będziemy napierdalać. Słuchaj się tam lepiej tej swojej kurwa szefowej Oknińskiej, która cię tam trenuje i zawijajcie wroty, jazda z wami.
Jak już jesteśmy przy temacie Denisa, to w dniu wczorajszym ukazał się wywiad również z nim. Zawodnik w rozmowie odniósł się do ostatnich potyczek z Natanem. Labryga oznajmił, że przy najbliższym spotkaniu skonfrontuje Natana z jego słowami i wykazał chęć walki, w której mógłby używać tylko jednej ręki.
Ja nie spodziewałem się w ogóle, że ten niedorozwój, który bierze leki psychodeliczne i po prostu buja w obłokach w tym internecie, będzie miał na tyle odwagi, żeby w ogóle sobie żartować ze mnie. Nacisnął mi na piętę. Ja od razu walę w niego kontrę. No i tak nie będzie. Spotkamy się na tanku, na trasie. Gdzieś się drapnę, będzie face to face. To na pewno powiesz mi to w twarz i będę oczekiwał przeprosin publicznie. Także to cię nie ominie. No a co dalej, to na pewno się dowiesz już niebawem. Lewą ręką Bym go z chęcią trafił. Wspomniałem o tej lewej ręce, że jedną ręką bym go rozpierdolił, wiesz, i on w ogóle mówi, to jest taki warunek tego, tu ten, że jedną ręką, tak, jak będzie trzeba, to cię jedną ręką po prostu wyjdę i cię rozpierdolę w tym oktagonie, żeby cię troszeczkę poukładać ci w głowie, naprostować ci procesor.
Afera w polskiej telewizji. Brytyjski The Guardian skrytykował Polsat za kojarzoną na zachodzie z rasizmem charakteryzację w Twoja twarz brzmi znajomo. Prestiżowy tytuł wytknął programowi tzw. Blackface w występach Kuby Szmajkowskiego i Poli Gonciarz. Trwa wewnętrzne dochodzenie i zostaną podjęte odpowiednie środki, powiedział amerykańskiemu Variety przedstawiciel Banijay, firmy, w skład której wchodzi producent show Endemol Shine Polska. Do afery odniósł się sam sprawca wydarzenia, a dokładnie Kuba Szmajkowski. Polski piosenkarz na swoje media wrzucił oświadczenie, w którym możemy przeczytać, że artysta nie miał na celu nikogo ośmieszyć swoją kreacją, że to, co robi w programie, to tylko próba odzwierciedlenia postaci, w którą na potrzeby programu się wcielił i nie ma to nic wspólnego z rasizmem. Jakiś czas temu Julia Żugaj ogłosiła konkurs, w którym do wygrania jest występ na jej nowej płycie świątecznej. Duża ilość młodych fanów wzięła udział w przedsięwzięciu, gdyż, aby wziąć udział w konkursie, wystarczył nagrać filmik, w którym uczestnik śpiewa kolendę i wrzuca to w media z hashtagiem chór Julia Żugaj. Jak się jednak okazało, kilku twórców również wzięło w tym udział.
Biorę udział na płytę Julii Żugaj i zaśpiewam wam kolendę. Przebieżeli do Betlejem pasterze, grając koście dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Julki Żugaj, gdzie można wygrać bycie jedną z dziewczyn w chórku Julki Żugaj. Dobra, zaczynamy. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem.
W konkursie Julii Żugaj, hashtag chór Julii Żugaj. Kwartet GOATS. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała.
Kamil Budda, znany polski youtuber motoryzacyjny, na swoje social media wrzucił nagranie, w którym opowiada widzom o aktualnym stanie przygotowań do eventu driftowego, który organizuje na Stadionie Narodowym w Warszawie. Jak się jednak okazało, w trakcie przygotowań twórca miał wypadek. Kamil informuje, że w trakcie trenowania przejazdu, w którym będzie brał udział, za 11. przejazdem próbnym miał na tyle osłabione opony, że nie wytrzymały tego przejazdu i samochód wpadł na barierki otaczające cały tor.
Szczęściarzem. Przynajmniej To, co ja tutaj widzę, stojąc w tym momencie na Stadionie Narodowym, na którym wylany jest asfalt. Witam bardzo serdecznie, Stadion Narodowy, aktualizacja prosto z miejsca zdarzenia, mówię jak jest, Kamil Janusz Labuda. No delikatnie jest uszkodzony. Proszę o ciszę. Halo. No dobra, trochę ciszej. Ogólnie mieliśmy w okolicach 10 takich przejazdów próbnych do halftime show, które macie zobaczyć w sobotę. Niestety już za 11 przejazdem nie miałem już opon, nie miałem trakcji, a oprócz tego pewnie też byłem przypalony też za bardzo. No i pewnie oprócz tego też jeszcze się muszę pewnie trochę nauczyć jeździć i tak dalej, i tak dalej. Wcale nie mówię, że nie. Natomiast ściana tutaj mnie przyjęła gorąco. Dotknąłem dupą, to jest na wyjeździe, zobaczcie, jak ładnie szedłem. O, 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 o. No i tutaj niestety troszeczkę za głęboko. W efekcie skończyłem aż tam, bo uderzyłem również przodem. Natomiast teraz co? Będziemy walczyć, żeby samochód naprawić. No jest dość mocno uszkodzony, ale no, co mam wam więcej powiedzieć? Kto grubo leci, no i to wszystko. No. Działamy, żeby dać wam show na sobotę.